Dzisiejszy temat poświęcony będzie rozwinięciom dziesiętnym liczb wymiernych. Co to liczby wymierne, znajdziecie w poprzednich moich materiałach. Co to rozwinięcie dziesiętne, również w temacie piątym, poprzednim sobie możecie odszukać. Jeśli nie oglądacie wszystkich moich lekcji, jesteście na pierwszej, to warto sobie zajrzeć do poprzednich. Tam jest i trochę słownika matematycznego, który warto znać, i trochę teorii, czyli wszystko to, co jest Wam potrzebne na kolejnych lekcjach w klasie siódmej.
I never really know what's going on.
Rozpoczniemy sobie od porównywania liczb i mamy tutaj jedną w okresie, drugą bez okresu i najłatwiej do porównywania zapisać sobie trochę więcej tych liczb po przecinku. Na przykład 4 miejsca po przecinku. I tutaj, kiedy nie mamy tej okresowości, to na kolejne miejsca po przecinku dopisujemy zera. I wtedy wyraźnie widać, że tutaj mamy 3232, a tutaj mamy 3200. To oznacza, że ta liczba, która była w okresie i miała to 32 setne okresowe, jest większa. Idziemy dalej i ten sam zabieg powtarzamy, wtedy jest nam łatwiej. Najważniejsze, żeby w jednej i w drugiej liczbie mieć taką samą ilość miejsc po przecinku. Tutaj w kolejności przypada nam 0. Tutaj tylko przepisuję i widzimy, że mając 4 miejsca po przecinku, zdecydowanie większa będzie teraz ta, która tej okresowości nie miała. Jak dopisalibyśmy sobie kolejne miejsce po przecinku, tu byłaby jedynka, tutaj byłoby 0, to też byśmy to zauważyli. Ilość miejsc po przecinku nie ma najmniejszego znaczenia, aby prawidłowo to rozkodować. Tutaj mamy 171, które będzie nam się powtarzało, a tutaj mamy 17, która nam się będzie powtarzała. Tworzymy na przykład 6 miejsc po przecinku. Jeśli te jedynki, te siódemki nam się mieszają, to możemy je sobie pooddzielać. Tutaj mamy 17, tutaj mamy 11, tutaj mamy 17, więc już widzimy, która z tych liczb będzie większą, bo mamy do momentu, kiedy jest coś wspólnego, można to sobie pominąć, a ta część zaznaczona w środku wskazuje, że właśnie ta po prawej liczba jest większa z siedemnastkami. Temat cały czas jest ten sam. Mam nadzieję, że rozumiecie, jaka jest zasada. Jeśli jest okresowość, to na kolejnym miejscu wpisujemy pierwszą z tego danego okresu. Tutaj trójka się nie powtarzała, tylko będziemy 0, 7 i 0, 7 powtarzać. Tutaj mamy końcówkę 73, tutaj mamy 70, czyli ta lewa teraz będzie tą większą liczbą. Te dwa przykłady są trochę inne, bo żeby je zacząć porównywać, musimy wiedzieć, jak zamienić 1/3 właśnie na rozwinięcie dziesiętne, albo je znać, bo ono jest tak często używane, tak samo jak 1/8, że można wyuczyć się go na pamięć. Ale zakładamy, że nie nauczyliśmy się go na pamięć, więc musimy je sobie tworzyć tak jak w poprzedniej lekcji to robiliśmy, poprzez dzielenie. Tutaj mamy 0, spada nam 0, mamy 10. W takim razie zmieszczą nam się 3 trójki i tutaj każdorazowo ta reszta będzie jedynką z dopisanym zerem, czyli w kółko nam się ta trójka w wyniku będzie powtarzała, a to oznacza, że 1/3 zamieni się na bardzo dużą ilość trójek. Możemy też sobie to zwinąć do okresowości trójki. Tak czy inaczej, jeśli będziemy mieć na przykład 3 miejsca po przecinku, a tutaj dopiszemy 0, to ta z okresem w tym przypadku będzie większa. I mamy 1/8. Również musimy odkodować nasze rozwinięcie dziesiętne. I mamy tutaj 10, ósemka mieści się 1, odejmiemy 8, mamy 20, ósemki zmieszczą się 2, odejmiemy sobie 16, mamy 40, 5 ósemek się zmieści i tutaj będzie skończone rozwinięcie. Mamy 125, a tutaj 125 tysięcznych. Owszem, ale warto sobie dopisać chociażby jedno miejsce po przecinku, bo tutaj była liczba okresowa, wskoczy nam jedynka, tutaj wskoczy nam 0, czyli ta okresowa będzie większa. Dajcie znać w komentarzu, czy rozumiecie zasadę porównywania tych liczb i możecie też dać znać w komentarzu, jaki temat aktualnie przerabiacie na lekcji. Będzie mi łatwiej dostosować tempo moich lekcji do Waszych lekcji. Ten typ zadania bardzo często spotykam na różnego rodzaju testach. I mamy pierwsze pytanie. Jaka jest piąta cyfra po przecinku? Czasami mogą nam utrudnić i jaka jest część dziesiętna czy tysięczna. Ale tu mamy piątą cyfrę. To nie pozostaje nam nic innego, jak sobie skopiować kilka razy nasz okres, który się będzie powtarzał nieskończenie wiele razy. My sobie kopiujemy dowolnie, tak by się powtarzał i ma być piąta. Będzie pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. I to jest odpowiedź. Tylko o to chodzi w tym zadaniu, aby znaleźć odpowiednią cyfrę po przecinku i jest to tym razem siódemka. Teraz też najpierw sobie skopiujemy to, co jest do kopiowania, czyli będziemy kopiować i wklejać każdorazowo czternastkę, a następnie mamy znaleźć siódmą cyfrę po przecinku, to sobie odliczamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I w odpowiedzi zapisujemy, że poszukiwana cyfra tym razem to 4. I drugim sposobem, jeśli Wam się nie chce tego rozpisywać, to jest liczenie. Teraz mamy dziesiątą cyfrę, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ale wtedy trzeba omijać tą, która się nie powtarza. Dlatego łatwiej jest kopiować i wklejać, bo wtedy trudniej o popełnienie jakiegoś błędu i na przykład rozpisując nie policzymy trójki kilkukrotnie, a z rozpędu tak sobie licząc raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, można taki szybki błąd zrobić, a po co, jeśli samo zadanie nie jest specjalnie trudne. I teraz sobie odliczamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i tak samo wyszła nam ta poszukiwana cyfra jako 5. I tylko o to w tym chodzi, aby znaleźć odpowiednią cyfrę po przecinku na wskazanym miejscu. Oczywiście wszystko jest o wiele łatwiejsze, kiedy mamy takie łatwe poszukiwanie jak piąta, siódma czy dziesiąta cyfra. Ale może się zdarzyć, że będą nam kazali znaleźć na przykład 152 i wtedy trzeba się trochę bardziej natrudzić. I teraz właśnie taki trudniejszy przykład sobie przeanalizujemy, bo mamy odnaleźć setną cyfrę po przecinku i możemy sobie zacząć tak jak poprzednio. I ci, którzy są cierpliwi, to mogą sobie liczyć 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i tak do 100. I wtedy wyjdzie im jak najbardziej poprawny wynik, a to, że zajmie im to trochę więcej czasu, no to cóż, w matematyce nie chodzi o to, aby podążać jedną określoną drogą, tylko wybrać dla siebie taką, która będzie dla Was najłatwiejsza, żebyście Wy zrozumieli, o co chodzi. Więc to był taki najłatwiejszy sposób, że sobie tak odliczam i jeśli będę robiła tak jak przed chwilą, to oczywiście zrobię to z błędem, bo będę szóstkę wielokrotnie powtarzać. Muszę tutaj pamiętać, że szóstkę liczę jeden raz, potem jest 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i tak dalej. Czyli to jest pierwszy sposób. Drugi polega na tym, że rozpisujemy sobie pewną ilość. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dlaczego 10? Bo mamy setkę. A setka przez dodawanie dziesiątek nam ładnie powstanie i będziemy sobie tą piętnastkę kopiować wielokrotnie. Jest oczywiście tutaj mały haczyk, bo wspomniana szóstka powtórzyła się tylko jeden raz. I kiedy tutaj pod spodem zapiszemy ponownie powielone piętnastki, to trochę nam się zmieni kolejność. I właśnie ta zmieniona będzie interesowała nas bardziej niż ta, która była wyżej. I zauważymy, że pod spodem też jest 10 rozpisanych i te 10, tak jak wspomniałam, nas interesuje. I gdybyśmy rozpisali z powrotem kolejną dziesiątkę i jeszcze, i jeszcze kolejną, to wszystkie wyglądałyby tak samo jak ta tutaj. Zaczynałoby się od piątki i kopiowalibyśmy piętnastki. Czyli za każdym razem na samym końcu jest jedynka. Tu mamy 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 i 100. I setna byłaby właśnie ta jedynka. Ona jest odpowiedzią. To jest drugi sposób, gdzie rozpisujemy sobie w linii jakąś liczbę, z której poprzez dodawanie tej liczby możemy utworzyć setkę, czy też przez mnożenie. Dlatego 10 razy 10 takich rzędów dałoby nam tą setkę. Jest jeszcze inny sposób. Tutaj dla bardziej takich osób lubiących sprytne pomysły. Wiemy, że szóstka pojawia się raz. I mamy 1, 2, 3, 4, i 5, 6 i 7. I zauważcie, że jedynka zawsze będzie na parzystych miejscach, a piątka będzie na nieparzystych. Czyli poza pierwszym miejscem, gdzie jest szóstka, to na parzystych, również na setnym miejscu, będzie jedynka. I to jest taki pomysł sprytniejszy, nawet nie można tego nazwać metodą, tylko tak jak nam tutaj najłatwiej jest coś zauważyć. Tak czy inaczej, poszukiwana setna cyfra to jedynka. Teraz mamy kolejny przykład. Tu jest łatwiej, bo 126 nam się całe będzie powtarzało, czyli nie ma tego przypadku z naszą pojedynczą szóstką, że trzeba było coś tutaj ominąć. I ponownie możecie sobie rozpisać właśnie te 10 miejsc i wystarczy to zrobić tylko raz, bo nasza 126 będzie się powtarzała i kolejna będzie jedynka i znowu byłoby 126, ale te dwie kolejne nas chwilowo nie interesują. Mamy 10 rozpisane, czyli dziesiąta cyfra, 20, 30, 40 i tak dalej, aż do setnej będzie zawsze jedynką. Czyli wyszło nam to samo, co poprzednio i to jest ta poszukiwana setna cyfra naszej okresowej liczby. Mam nadzieję, że rozumiecie te trudniejsze warianty, a kto tego nie rozumie, to po prostu liczy sobie 1, 2, 3, 4 i tak do 100. I jak nie ma innego pomysłu na kartkówce czy sprawdzianie, to czasem taki też przynosi nam dodatkowe, niespodziewane punkty. I ostatnie zadanie na dzisiaj, gdzie mamy podać przykłady liczby tej środkowej, która spełnia warunek, że jest od jednej większa, od drugiej mniejsza. Na pierwszy rzut oka w tym podpunkcie B zastanawiam się, ale co może w środku, jeśli mamy siódemkę i ósemkę? No w środku tak naprawdę nie ma nic. A jednak coś jest, skoro każą nam to znaleźć. I tu jest podaj przykład, czyli daje nam to taką szansę, że więcej niż jedna odpowiedź będzie poprawna. I tutaj wchodzą w grę rozwinięcia dziesiętne. Mamy tutaj możliwość rozpisania sobie i między dziesiątką a jedynką nic nie ma. Ale jeśli dopiszemy sobie jeszcze jedno 0 i jeszcze jedną jedynkę, to już mamy 100 i 111. I wtedy w środku, pomiędzy nimi może być taki przykład, jak weźmy sobie Tutaj 0, 1. Może być 105. Wszystko, co jest większe od setki w tej końcówce naszej, a mniejsze od 111 tysięcznych. I w ten sposób poprzez rozszerzenie ułamka, czy to zwykłego, czy to dziesiętnego, możemy znaleźć liczby, które na pozór w pierwszym takim spojrzeniu na zadanie nie istniały. I tak samo tutaj, gdzie pojawiają się siódemki i ósemki, które będziemy sobie rozpisywać. Nagle mamy 77 i 88 i między nimi może być na przykład 78, ale może być 87. Tutaj jest więcej poprawnych odpowiedzi, a każą nam podać przykład jednej liczby, którą możemy zastąpić x. I w tym przypadku stara dobra 1 druga, która zamienia się na 5 dziesiątych i to naprawdę warto zapamiętać, żeby niepotrzebnie nie wykonywać dzielenia, bo ono zajmuje nam trochę czasu, a po co, jak można to zapamiętać, to się na tyle często pojawia, że trudno o tym zapomnieć. Ale jak ktoś zapomni, no to dzieli pisemnie i też będzie miał wynik. A tutaj mamy piątki, które nam się powtarzają. Dopisana jedna, to tutaj uzupełniam zerem i ponownie mamy tutaj już na widoku na przykład 51 setnych jako ta poszukiwana liczba. Kolejna lekcja będzie dotyczyła trzeciego tematu z podręcznika, czyli zaokrąglania liczb, szacowania wyników. Przypomnimy sobie podstawowe zasady dotyczące zaokrąglania, czy to jedności, dziesiątek, setek, tysięcy, jak również tego, co się znajduje po przecinku, czyli wszystkich tych części dziesiętnych, setnych, tysięcznych i tak dalej. Drogą ciekawostki to właśnie w bankowości, statystyce i naukach przyrodniczych przyjmuje się czasem inne reguły zaokrąglania, często o wiele bardziej skomplikowane niż te, które poznamy. I jak czasem zastanawiacie się, po co w ogóle uczymy się tej matematyki, to właśnie po to, aby potrafić logicznie myśleć i czasami robiąc zakupy w sklepie szybko oszacować, czy budżet, jakim dysponujemy, jest dla nas wystarczający, czy czasem trzeba coś z tego koszyka odłożyć.
I never really know what's going on.